I tego samego dnia, kiedy ten samochód kupiłem, miałem zawsze swój garaż, w którym składałem od małego chłopca rowery, później motorynki, później jakieś inne motory. Pojechałem tym samochodem do tego garażu i z niego wszystko wybe- wybebeszyłem. Czyli tak naprawdę w maluchu zostało e, tylko deska rozdzielcza, fotele i nic więcej. Po czym przyjechałem e, tym samochodem do domu, pokazałem go rodzicom. E, rodzice złapali się za głowę i mówi: synu, ty zbierałeś tyle czasu na ten samochód, tak go popsułeś. A ja już z założenia wiedziałem, że samochód musi być lekki i nie mogłem się doczekać, kiedy e, będę ten samochód uzbrajał, żeby startować w rajdach amatorskich. No i rzeczywiście plan był taki, żeby za rok tym samochodem startować, no a ja już w połowie roku miałem mistrza okręgu Warmii i Mazur właśnie tym samochodem.
Czyli bardzo szybko przeszedłeś do profesjonalnej kariery.
No trudno powiedzieć jeszcze o profesjonalnej karierze wtedy, kiedy ścigałem się maluchem, e, ale rzeczywiście, rzeczywiście moje aspiracje były od początku bardzo duże. E, Kolejnym etapem to było Seicento i jazda w Mistrzostwach Polski w takiej drugiej lidze, gdzie zdobywałem punkty do licencji. No i rzeczywiście konsekwentnie przez rok te punkty zdobyłem i przeszedłem do Mistrzostw Polski. Także w tej chwili mam dziewięć lat startów w rajdach samochodowych i w tym siedem w Mistrzostwach Polski.